To jest odcinek o kalendarzu w nadchodzącym sezonie, także możecie go sobie odpalić dzisiaj, możecie go sobie odpalić dzień przed ustawieniem ostatecznego składu. No i na początek jeszcze będzie kilka też innych informacji, ale o tym za chwilę.
Tak, no terminarz już znamy długo, ale my przechodzimy do jego analizy teraz. I też znamy dodatkowych kilka faktów o europejskich pucharach, o tym, jak to będzie wyglądało, więc też wam o tym powiemy, na co zwrócić uwagę między kolejkami.
Tak, kilka ogłoszeń parafialnych. Zapraszamy Was do naszej ligi Johnny bez spojrzenia z kanapy. Link w opisie. Trzy koszulki do wygrania. Zapraszamy Was też na zlot na pierwszą kolejkę do Kuriozum w Poznaniu. Nowe miejsce, starzy my. No i już przechodzimy do najważniejszych rzeczy, creme de la creme tego odcinka, także kilka uwag na początek, bo to, kto z kim gra w pierwszej kolejce, to już wiemy, ale to, co się będzie działo troszkę później, jest na razie trochę tłem w tym mętliku F P L-owym.
Tak, no trzeba o tym pamiętać, że kluby oprócz tego, że grają w Premier League, będą miały także kilka innych priorytetów, które mogą wpłynąć na rotację, które mogą ewentualnie wpłynąć na jakieś kontuzje i urazy, które będziemy musieli uwzględniać w składzie. No i tak patrząc na to, że Manchester City gra super puchar między kolejką pierwszą a drugą, to też zastanawiam się, co Guardiola będzie tutaj czarował.
Tak, są już składy z Johnem Stonesem, są z Philem Fodenem, także tutaj może się dziać wiele ciekawych rzeczy. Aston Villa?
No wczoraj De Bruyne, De Bruyne był już w grze, także plotki o Belgu wypadającym z G W jeden prawdopodobnie nie są prawdziwe.
Tak, Julian Alvarez zmalał zdecydowanie. Co jeszcze tutaj ważnego? Między kolejką drugą a trzecią Aston Villa gra eliminację do Ligi Konferencji Europy. Rewanż jest między kolejką trzecią a czwartą. W tym terminie mamy też drugą rundę Carabao Cup. Później już rzeczy bardziej kojarzące się wszystkim, myślę, czyli po G W cztery pierwsza przerwa reprezentacyjna. Później już startujemy z fazą grupową Europejskich Pucharów, trzecia runda Carabao. No i po kolejce ósmej druga przerwa na kadry. Chyba na razie nie ma co wybiegać dalej, także powiemy sobie o tym czasie sierpniowo-wrześniowym.
Na pewno G W cztery i koniec tego G W cztery to będzie czas, kiedy wielu z nas odpali dziką kartę, bo ta przerwa reprezentacyjna i dwa tygodnie na mieszanie ze składem, przygotowanie się na ewentualne kontuzje po meczach kadr to jest coś, z czego w zasadzie co sezon menadżerowie F P L chętnie korzystają.
Tak, to już będzie też po okienku transferowym, także e, dobry moment na zaklepanie składu do, na jakiś dłuższy czas. No i idziemy. Wszyscy jarają się Arsenalem, więc powiedzmy trochę o Arsenalu. Wicemistrz ubiegłego sezonu zaczyna od trzech zielonych meczów.
To ciężko nie jarać się tym terminarzem, bo nie dość, że mamy w tych pierwszych nie tylko trzech, ale w zasadzie w siedmiu pierwszych kolejkach mamy aż pięć zielonych meczów i dwa mecze, które nie są zielone, Arsenal i tak gra u siebie. A wiemy, jak kanonierzy grają na Emirates, więc tutaj zapowiada się srogie polowanie na punkty i nie ma się czemu dziwić, że na Twitterze czy też na X kropka com obecnie można spotkać dziesiątki, setki szablonowych składów z potrojonym Arsenalem.
Tak, kilka uwag. Arsenal średnio radził sobie z zachowaniem czystych kont na własnym stadionie. Z, yy, można powiedzieć, można skontrować tym, że yy, na przykład przy wyborze Gabriela yy, z tych siedmiu drużyn, bodajże pięć albo sześć to najgorzej broniące przy stałych fragmentach, także tutaj plus dla obrońcy brazylijskiego, ale nie zdziwię się, jeśli składy w większości będą tercetem ofensywnym, czyli nie wiem, Saka, Martinelli, Jesus, może rzadziej Odegaard, może rzadziej Kai Havertz.
No, Saka i Jesus wydają się must have na ten moment. Pytanie, czy ktoś będzie chciał wchodzić z obrońcą. Też gdy przyszedł Timber, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na jakiej pozycji będzie grał Timber, czy od razu będzie grał w pierwszym składzie, czy będzie też to mm, wolniejsze. No, z Zinchenką wiemy, jak jest z jego zdrowiem, że zacznie świecić nam się na żółto i nagle wypadnie na trzy kolejki, ale potrojenia ofensywy szczerze raczej bym nie polecał. Nawet jeśli jest ultra zielono, to jednak władowanie takiej kasy w topową ofensywę ligi, ale wciąż jedno przypadkowe zero jeden z, nie wiem, Fulham, kimkolwiek, gdzie po prostu mecz nie potoczy się po myśli Arsenalu, już mamy kolejkę na czerwono.
No aczkolwiek przy zero jeden z Crystal Palace, no, trzeci jako obrońca też nie zachwyciłby tutaj punktami. Ja nie byłbym tak sceptyczny. Martinelli na razie ma bardzo niskie posiadanie, a wiemy, że on z Jezusem gra lepiej. Co do Zinchenki, kto wie, czy jego zmiennikiem nie będzie Kuba Kiwior, także można wypatrywać ewentualnych absencji Ukraińca. Idziemy dalej. Brentford, też fajny kalendarz w teorii na początek i jest tam kilka nazwisk, o których możemy powiedzieć. Mark Flekken wczoraj zadebiutował w meczu towarzyskim z Fulham. Jest Bryan Mbeumo i grający na szpicy Yoane Wissa.
Tak, no jest kilka nazwisk i nie zdziwię się, gdy obecnie Mbeumo jest szablonem, ale im bliżej będziemy sezonu, tym bardziej nasze oczy będą kierowały się w kierunku Wissy, który jeśli będzie grał na szpicy, jeśli do tego czasu Brentford nie sprowadzi żadnego zastępstwa dla Toneya, to i Wissa, i może nawet Schade mogą być też tutaj fajnymi, nie tylko niszowymi wyborami.
Tak, po pierwszym sparingu możemy powie- powiedzieć, że Mbeumo grał na skrzydle, ale zdążył zejść do środka i oczywiście trafić w słupek. Tutaj też warto śledzić losy Dawida Rai. On jest pół miliona droższy od Flekkena, no ale na razie nowego klubu nie ma. Idziemy dalej do kolejnej rewelacji ubiegłego sezonu, czyli Brighton.
Obecnie najczęściej w szablonie jest potrojenie Arsenalu i podwojenie Brighton. No i nie ma co się dziwić, bo mamy drużyny, mamy Luton, które dopiero co hmm, awansowało, no i raczej nie spodziewamy się, żeby Luton stało się z marszu jednym z hegemonów ligi. No a kwestia Wolverhampton, kwestia West Hamu to coś, z czym to także dwie drużyny, które raczej dołowały w poprzednim sezonie i nawet jeśli spodziewamy się progresu, szczególnie w przypadku Młotów, to wciąż są to mecze, w których Brighton będzie faworytem.
Tak, no chyba pięćdziesiąt procent posiadania ma Estupinian za pięć zero, także obrońca. Taką alternatywą dla niego może być Verbruggen albo Steele, czyli bramka za cztery i pół. Natomiast w pomocy będzie trochę, e, trochę chaosu. Mitoma miał słabszą końcówkę ubiegłego sezonu, problemy z wykończeniem. E, mówi się trochę o Enciso, my też go chwaliliśmy, on może być dziesiątką, natomiast dobry debiut zaliczył João Pedro. Tylko pytanie, czy on będzie właśnie dziesiątką, czy dziewiątką. Też podczas meczu z Chelsea, meczu towarzyskiego, strzelał rzut karny, chociaż nie było na boisku wtedy Pascala Grossa. Także tutaj na pewno trzeba śledzić sparingi Brighton przed sezonem i zobaczyć, kto tam wyjdzie w pierwszym składzie.
No też João Pedro ma ten plus, że jest napastnikiem, więc to może nam wiele ułatwić przy zbalansowaniu składu, bo João Pedro kosztuje pięć i pół miliona. No i taki napastnik, gdyby jeszcze się serio okazało, że ma karne, bo tutaj też jest ważne to, że on tego karnego wywalczył, więc nie wiadomo, na ile tę piłkę ukradł, a na ile mu ją dali. No ale tak, brzmi, brzmi ciekawie, był piłkarz Watfordu, podobno ogromny talent.
Słuchaj, no wydali na niego trochę pieniędzy. Everton, oni też w teorii mają dobry kalendarz, natomiast zachwalaliśmy, hmm, świat zachwala trochę defensywę Evertonu. Kojarzy się ten Sean Dyche jako ktoś, kto gra na zero z tyłu, natomiast ta końcówka ubiegłego sezonu wcale tego nie potwierdza. Everton nie był jakąś fantastyczną defensywą, natomiast Pickford za cztery i pół, no i Ashley Young, który może będzie grał na wahadle, czy może nawet jako skrzydłowy za cztery i pół może być ciekawą opcją, ewentualnie Calvert-Lewin, ale czy ufamy jego kondycji, jego zdrowiu? I prefer not to speak.
Calvert-Lewin zdrowy byłby naprawdę piękną propozycją na Fantasy Premier League, ale wiemy, jak z D C L-em jest i do momentu, kiedy on nie wyjdzie na boisko i nie zagra dziewięćdziesiąt minut, to dalej musimy oglądać go z zawałem.
Tak, no i warto też powiedzieć o Chelsea, która na razie przypomina taką bardzo niesymetryczną ekipę, czyli ten prawy obrońca raczej jest środkowym w fazie ataku, a to Ben Chilwell gdzieś hasa na skrzydle. Także na pewno na początku będą różnicą z uwagi na trudne spotkania, ale od kolejki trzeciej, gdzie zaczyna się seria bardzo przyjemnych spotkań, może być ciekawie. Malo Gusto też za cztery obrońca, no i duet z przodu Nkunku Jackson, także tutaj też na pewno będzie ciekawie.
Tak, zobaczymy.
Idziemy do... Czy jeszcze nie idziemy?
Na razie możemy chwilę jeszcze o Chelsea, jak mogę, to coś powiem.
Proszę, czuj się jak u siebie.
Mocno Pochettino mocno chwalił Colwilla, więc mamy obrońcę za cztery i pół, który na dziewięćdziesiąt pięć procent będzie w wyjściowym składzie. Opcją jest też Gusto, no i zobaczymy, jak będzie chociażby z Madsenem, który jeśli nie zostanie w Chelsea, to prawdopodobnie też odejdzie i będzie gdzieś pierwszym lewym obrońcą. No i zarówno Mudryk, jak i Jackson, jak i Nkunku na razie są ciekawymi opcjami. Pochettino też zapowiadał, że będzie testował ustawienie z Jacksonem i Nkunku razem, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo póki co to jeśli Nkunku grał, to raczej grał na dziewiątce.
Tak, a co do Madsena, to West Ham podobno jest zainteresowany. Także kto wie, co z przyszłością Arona Cresswella. Jesteśmy już na drugiej stronie. Liverpool. W teorii średnio wyglądają te mecze początkowe, jeśli chodzi o utrzymanie czystych kont. Mówi się też wiele o pozycji Trenta Alexandra-Arnolda. Na razie w sparingach on gra jako szóstka, także ma trochę więcej zadań defensywnych, co blokuje jego potencjał ofensywny. I tutaj kto wie, czy posiadanie Trenta mocno nie spadnie do kolejki pierwszej, zwłaszcza jeśli Liverpool nie kupi defensywnego pomocnika lub nie wykrystalizuje się sytuacja Fabinho, bo Henderson już raczej pożegnany, ale pytanie, czy z przodu Darwin Núñez za siedem i pół albo Luis Diaz nie będą opcjami.
Jest, myślę, że sporo fajnych alternatyw z przodu i też jeśli rzeczywiście Trent grałby wyżej, czyli grałby na defensywnym pomocniku, choć nie wydaje mi się szczerze, żeby tak Liverpool sezon zaczął, to może się okazać, że powrót do Robertsona będzie takim zbawieniem i że Szkot, który będzie z tej lewej strony biegał odważniej i wiedząc, że ma, że nie musi też kryć tej przestrzeni, w której może brakować Van Dijk'a przesuwającego się na prawą stronę, no to może być ciekawa opcja. Na pewno do obserwacji, kto z przodu Liverpoolu będzie zdrowy, no bo jeśli będzie pięciu do grania, to potencjał ryzykowania z Nunezem czy z Diazem na pewno spada.
Tak, idziemy dalej. Manchester City w teorii też bardzo sympatyczne spotkania, zwłaszcza że oni grają pierwszy mecz sezonu, więc możemy wiedzieć, w jakim składzie przystąpią do starcia z Burnley, później Newcastle u siebie, Sheffield United, Fulham. Także tutaj też będzie bardzo ciekawie, bardzo ciekawie z tyłu, bo Stones za pięć i pół, Ake za pięć zero. Tutaj sytuacja z transferem Gvardiola też coś nam powie. Zobaczymy. No na pewno Haaland będzie miał powyżej osiemdziesiąt procent posiadania. Manchester United?
No, Haaland będzie, Haaland będzie miał wysokie posiadanie, pewnie wysokie posiadanie będzie miał też i Marcus Rashford, i Bruno Fernandes, więc tak, jak najbardziej United.
Jeszcze nie.
Chciałem zrobić ładne przejście.
E, więc pytanie, kto z tego duetu, bo terminarz Manchester United również zachęca do robienia rzeczy.
Ale pytanie, czy zachęca do defensywy, bo Tottenham, wiemy, że będą grali bardzo ofensywną piłkę. Arsenal i Brighton w czwartej i piątej kolejce to też są drużyny, które potrafią bramkę strzelić. Będzie popularny na pewno Onana za pięć zero, ale przyznam szczerze, że większe szanse upatruję właśnie nawet z duetem Bruno Rashford. Na razie oni obaj u mnie w składzie.
Ja szczerze nie wyobrażam sobie nie mieć obrońcy Manchesteru na mecze z Wolverhampton i z Nottingham, więc jasne, cztery i pięć wyglądają średnio, ale do tego momentu ktoś z United może już zrobić tyle punktów, że będzie ciężko, znaczy ciężko, no. Po trzeciej kolejce nie jest ciężko gonić, ale może być to bolesne, jeśli chodzi o pozycję w overallu na początku.
Taka też, taki przeskok, nie wiem, z Shawa na Chilwella w czwartej kolejce może być dosyć takim klasycznym ruchem. Ciekawostka Sheffield United. Oni też w, w teorii w trzeciej kolejce grają w City, ale Crystal Palace, później Nottingham Forest, Everton też w czwartej kolejce. To może być ciekawa taka totalna nisza, mało kto pewnie zaryzykuje, ale tam jest pewien napastnik za pięć i pół, no i nie gra z jakimiś wybitnymi defensywami.
Tak, no o Sheffield więcej pewnie będziecie mogli posłuchać w naszym kolejnym filmiku, bo będziemy każdą z ekip Premier League pokrótce zapowiadać. Sheffield też przed tym się nie schowa. No i cóż, no będzie to na pewno różnica, bo nawet jeśli terminarz sprzyja, to to wciąż jest tylko Sheffield i to Sheffield bez Lundstrama.
Tak, no i na koniec Tottenham. W teorii z trudnym początkiem, natomiast jak oni się rozkręcą, to hype na Maddisona, który ma tam około kilkunastu procent posiadania, też może ruszyć.
Tak, no może ruszyć, może też ruszyć hype na Sona. Zobaczymy co z Kane'em. To dzisiaj wyszły kolejne informacje, że niby Levy dostał i Kane dostali ultimatum, że albo Kane podpisuje nowy kontrakt, albo odchodzi, także wokół Spurs będzie działo się wiele, ale e, też atmosfera wokół Postecoglou i nowej, nowego Tottenhamu, który ma mm, ten trener budować, wydaje się na tyle pozytywna, że sporo ciekawych rzeczy może się dziać i to będzie raczej futbol na tak, a nie futbol imienia Antonio Conte.
E, tak, no dodałbym jeszcze, że Pedro Porro może być ciekawy jako wahadłowy, ale chciałbym też może trochę nawet takiego przełamania szablonu, gdyby Kane trafił do Manchesteru United. My wrócimy z kolejnymi filmami odnośnie F P L-a i Premier League. Możecie kliknąć subskrypcję, dać kciuka w górę, niech się niesie. sześćset subskrypcji, to jest cel na teraz. Później już tysiąc, milion i sława i w ogóle wszystko. Także to na tyle teraz.